Mamy z trzynastką Szumerta i z siódemką Sulimę, bo właśnie Krzysztof Sulima w ostatnich dwóch meczach już był zawodnikiem e, zaspokajający potrzeby przede wszystkim kibiców, którzy oczekują zmian, ale punktów nie ma. Elwar pod koszem jest Lockett i ten przez Sulimę, która no, zaczyna wyglądać jak zasłona ruchoma. Elwar do Michalaka, ten zostawiając sporo miejsca do tego grania i trzeba wykonać ruch. Podał jednak prosto w ręce rywala, uciekają od fauli zawodnicy Zastalu i Shavon Lewis kończy to z góry. Stracił piłki, nie był na aucie, nie popełnił błędu, próbując wstać. Kołodziej tymczasem ładnie przejmował grę na tej pozycji. Pearson stara się grać dobrze w obronie, ale ostatnio reprezentatywne, ale wielu kibiców z Włocławka trochę już skreśliło Pearsona. O! Obrońcą. I teraz także świetnie tę piłkę wyciągnął Matczak, zablokował. Jeszcze doświadczeń w Europie nie ma. Zrobił taki bardzo szybki ruch Elwar tutaj pod kosz, ale Michał Michalak wyrzuca go bardzo wysoko, Sulima i to jest po raz kolejny bardzo dobra obrona i mówił mi o tym Borowskiego spod kosza. Sulima
I
zagrywki nie przynoszą skutku dobrego tej drużynie. pięćdziesiąt punktów ma Zastal. Ostatnia sekunda kwarty i jeszcze trzy dorzuca Shavon Lewis.
Wysoki
Zawodnik na pozycję dwa, czasami także jedynka. A błyskawicznie zaczął grać skutecznie. No i te jego rzut kolejną trójką, ale tym razem to się nie udało. Slaughter nad kosz do Muciusa, ładnie przygotowana akcja.
Dobrze.
Borowski. Pearson do Slaughtera i ten za trzy punkty po zwodzie trafia.
K.
Ta akcja przez Anwil zatrzymana, Mucius nie trafia, Borowski zbiera i trafia. Mały oddech Zastalowi, ale Pearson znowu ładnie minął, wykreował sytuację. Jeszcze raz piłka trafia do od Cartiera i stracił piłkę, znowu przechwyt Shevona Lewisa i on faulował.
Siedmiu. Ja.
Dobra obrona Zastalu i Lewis w kontrze, tym razem zatrzymany przez Muciusa, ale piłka do niego ponownie trafia i dzisiaj ma znakomity dzień, siedemnaście punktów zdobył. Lewis do Garrisona i ten świetnym zwodem jeszcze wyprowadza. Slaughter. Lewis przy nim, Slaughter za trzy punkty. Z lepszych występów tego gracza, choć dobrych już nie brakowało.
Jeden z
Tymczasem Lewis dziewięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt.
Zespół.
Elwar zablokowany przez jeszcze Elwar, ostatnie sekundy.
Jeszcze.
Pearson pod kosz. Trafi do kosza, zdobywa zapewne ostatnie punkty w tym meczu. dziewięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt dwa. Nigel.